Cześć, witam się z Wami ze słowackiej Doliny Mięguszowieckiej. Dzisiaj będzie próba realizacji jednego z moich największych górskich marzeń, czyli próba zimowego wejścia na Mięguszowiecki Szczyt Wielki. Niedługo będziemy mieli wschód słońca, a my właśnie kończymy podejście nad Wielki Hińczowy Staw. Stamtąd startuje teoretycznie najłatwiejsza droga na Mięguszowiecki Szczyt Wielki, no ale zimą to jednak na pewno łatwe przejście nie będzie. W to miejsce przyszliśmy od Popradzkiego Stawu, niebieskim szlakiem, może odrobinę zmienionym wariantem, tak jak zimą było nam wygodniej. Myślę, że do Wielkiego Hińczowego Stawu mamy jeszcze jakieś piętnaście dwadzieścia minut. No i tam się zacznie to, na co właściwie czekałem całą zimę. W końcu wygląda na to, że są warunki. Może się uda. Coraz lepszy widok na Mięgusze. Są wszystkie trzy. Coraz lepiej widać też naszą drogę. Jest już kawałek Mięguszowieckiej Ławki. Dla mnie chyba najważniejsze póki co jest, jak będzie wyglądać wejście na nią, bo to jest pierwsze trudne miejsce. Jak ona puści, to do grani już powinno być w miarę spoko. Do stawu już tylko kawałeczek. Widać początek drogi. Tu jest to wejście na ławkę. Latem tam są takie dwa trudne miejsca. Zimą no zobaczymy. A dookoła piękna panorama. Tu jest grań Baszt, najwyższy szatan. Za nami też piękny wschód słońca się zaczyna. Idzie Łukasz, z tyłu jest jeszcze Stasiu. Tu z kolei Kopy Popradzkie, Wołowiec Mięguszowiecki, Hińczowa Turnia, no i Mięgusze. Szczyty powoli oświetlane. Robi się naprawdę super pogoda. Tu jest rozdroże szlaków, można odbić na Koprowy. No i szczerze mówiąc, jakieś ślady na Koprowy stare są. My idziemy tu w stronę Mięgusza. Tu oczywiście śladów nie ma. Jest naprawdę rzadko chodzone zimą. Ekipa w komplecie.
Witam serdecznie.
Stasia pewnie znacie. Łukasz już był wcześniej. Trwa przerwa. No a zaraz ruszamy. Jakoś tak. I potem pod to miejsce. Tu na pierwszym etapie to po prostu musimy sobie obejść staw. Staw za nami. W tle pięknie oświetlona grań Baszt. My teraz kierujemy się na tamto zbocze. Tutaj ten teren jeszcze łatwiej, płaski, no ale zbocze coraz bliżej. Tu powoli staw zostawiamy w dole. Zaczyna się podejście. I powiem wam, że póki co jest łatwiej niż latem. Jednak po takim fajnym, zmrożonym śniegu się idzie dużo wygodniej niż po tych trawkach i kamieniach, co tutaj są w lecie. Tu mamy niewielkie lawinisko. Ta sytuacja lawinowa jeszcze niedawno była zdecydowanie gorsza. Dopiero niedawno się to zaczęło stabilizować. Bardziej stroma część podejścia pod ławkę. Myślę, że mamy parę minut takiego terenu. No i potem szukamy już tych pierwszych trudności. Tyle się udało zrobić.
No, myślę, że połowa. Tu trochę więcej śniegu, więc stało się konieczne torowanie. Tu z kolei twardo, więc jak widać pokrywa mocno zróżnicowana. My powoli widzimy ławkę, mówiąc konkretniej wielką mięguszowiecką ławkę, ale jeszcze trzeba na nią wejść. Odsłania się kolejny kawałek terenu. Wiem, że tutaj trzeba dojść aż tam do uskoku, no i potem gdzieś tędy się wchodzi. Są pierwsze trudności latem tędy, ale widzę, że zimą można też spróbować tutaj, albo nawet obejść jeszcze szerzej. Myślę, że wybierzemy ten pośredni wariant. Jest dobrze.
Nie ma się czego za bardzo złapać. Taka też słabo ślada tam. Moim zdaniem za duże ryzyko.
No dobra, to się udało. Dalej już chyba łatwiej. Dobry śnieg. Pierwsza trudność zrobiona. Tak jak pewnie widzieliście, było tutaj konkretnie. Druga jest tam, ale to już wygląda bardziej przystępnie. No i potem już będzie ławka, która się wydaje do przejścia, no tylko dużo śniegu tam jest. Zobaczymy, jak to będzie puszczać.
Staramy klimaty.
No, może niżej, czy nie?
No. To tam na górę, myślisz?
No, chyba na górę.
Droga na ławkę otwarta.
No, chyba nie było tak źle nawet. No i chyba droga na ławkę będzie otwarta.
Tak, jest dobrze. No i przed nami ławka. Ona wygląda spoko. Myślę, że się dojdzie do czarnego filara, a potem też jakoś będziemy rzeźbić. Tyle już przeszliśmy. Tu był ten trawers za drugą trudnością. Ławka przed nami wygląda tak. Trzeba po prostu przejść tędy do czarnego filara, potem będzie w prawo. Jest torowanko. No dobra. Technicznie to tu jest może i łatwo, ale ze względu na ilość śniegu to jest w sumie walka o każdy krok, więc trochę to nam pewnie zajmie. Tyle za nami. Teren nietrudny technicznie, ale uciążliwy do torowania. Natomiast my tu przed sobą mamy tą górną, bardziej stromą część ławki. No i wszystko będzie zależeć od śniegu, jaki tam zostaniemy. Póki co nie jest źle. Śnieg się tak jakby poprawił. Czarny filar coraz bliżej. To jest tu ta skałka. Natomiast za nami tak fajny kawał podejścia, no ale za darmo to nie było. Męczące dość. Tu już zostało niedużo. Myślę, że z dziesięć minut i będzie zakręt w prawo. E, tu nawet dobrze. Myślałem, że na tym odcinku będzie gorzej, a jest przyzwoicie. Jeszcze chwila i będzie czarny filar. Tu może być ciekawe miejsce. Ciekawe, jak tam będzie ze skałami pod śniegiem. E, spokojnie się przejdzie. Jest bardziej stromo, ale na tyle szeroko, że nie ma problemu. Tam gdzieś niedługo koniec ławki. Okej. Tu będzie przerwa. Przeszliśmy na wysokość czarnego filara. On jest tutaj. A dalej taki teren. W sumie to tu dopiero się zacznie zabawa. Ale mam nadzieję, że śnieg będzie mniej głęboki i jakoś się ten miks przewspina. No dobra, spróbujemy też podejść dalej. Tutaj czujny fragment, ale chyba to puści.
Termosy też nie wyleciał.
No dobra. Nie było to najłatwiejsze, ale się udało. No i teraz tam.
Co mówisz?
O. A co, chcesz trawersować?
No nie wiem, to właśnie rozważam. Drogę zrobił.
Nie, trzeba na wprost chyba.
Chyba tak, tutaj jest za stromo.
No.
Jest okej. Ekstra się znam.
Siadły?
Co?
Siadły?
No jedna na razie. Ale się zrobi. Jest dobra. No taki teren tutaj. Tu za nami taki stromy żlebik. Dziabki dobrze siadały, no ale wymagające. Zdecydowanie nie jest to łatwy teren. Dobra, to nagramy Staśka, jak wychodzi. Jedno z cięższych miejsc na drodze, taki prożek skalny. No i dał sobie radę, więc myślę, że ruszamy dalej. Tu przez chwilę będzie łatwiej. No i wygląda, jakby droga na grań była już otwarta. Dobra, prawo czy lewo? Wydaje mi się, że lewo. No i będzie grań. Tylko żeby nie było nawisu. O. Dobra, mamy grań. I wygląda to nie najgorzej. Dobra. No trzeba tu odśnieżać trochę. Tu już lepiej, co nie? Ech. Dobra. To już jest okej.
No i tu nie ma sensu. Tu jest granica w ogóle?
Nie pamiętam.
No właśnie, to tak.
Jeszcze kawałek, ale tu już grań szeroka. Myślę, że mimo wszystko się uda wejść. Jest chwyt.
Głębiej sobie dziabnij, Michał.
Dobra, no i ostatnie metry. Tu już się raczej uda bez problemu.
sześć zero trzy. jeden siedem graniczny.
Nie wierzę. Mięgusz Wielki zdobyty. Wow.
Yeah. M S W.
No łatwe to to nie było.
Jestem przeszczęśliwy.
Okej, a teraz wam coś pokażę. To jest lina. Mieliśmy linę i jej nie użyliśmy, bo na tej grani, szczerze mówiąc, totalnie nie było się jak asekurować, więc może nie było to najbezpieczniejsze wejście, no ale nie chcieliśmy robić tak zwanej trójki samobójki, gdzie upadek jednej osoby pociąga za sobą całą resztę. No to standardowo panorama ze szczytu. Zaczniemy sobie tutaj od grani Baszt wraz z szatanem. W tle mamy grań Solisk, tam wielkie Solisko, tutaj mamy Hruby, jest Krywań, tu bliżej Koprowy,
To takie ostatnie
tam dużo Tatr zachodnich, chyba nie będę wymieniał każdego. Tu Świnica, w tle Babia Góra, Kozi Wierch, Orla Perć, dalej się ciągnie do Przełęczy Krzyżne. Tu fragment Morskiego Oka, to jest Mnich, z tej strony Tatry Bielskie, Hawrań, Płaczliwa Skała. Tu mamy Kołowy Szczyt, Jagnięcy, jest Lodowy, Lodowa Kopa, Łomnica. Tutaj pośrednia grań, obok Jaworowy, z tej strony Staroleśny, Mała Wysoka, bliżej Niżnie Rysy, tutaj Rysy, najwyższy szczyt Polski, za nimi Gerlach, najwyższy szczyt Słowacji i przy okazji całych Tatr, obok Wysoka, Kończysta, tutaj Kopy Popradzkie. Na bliższym planie mamy Czarny Mięgusz, pośredni Mięgusz, no i nasz Wielki Mięgusz. Teraz trzeba jeszcze stąd zejść. Do góry było ciężko, zejście może być w sumie jeszcze gorsze, no ale jakoś trzeba dać radę. Powoli, mamy dopiero dziesiątą trzydzieści, dużo czasu, jakoś się uda. No to kończymy szóstą wizytę na M S W.
Wierzchołek opuszczony. Zaraz będzie pierwsza z kilku trudności do grani do zrobienia w drodze powrotnej.
Nogami dosięgniesz, jeszcze, dawaj, dawaj, jeszcze trochę, no, jest.
Ja tak po cichu liczę, że jednak droga w dół będzie łatwiejsza niż do góry. Fakt, niektóre ruchy ciężej wykonać, no ale już mamy odśnieżone.
No dużo trzeba łapiesz i one to super. Jeszcze.
Chyba najgorszy fragment grani zrobiony.
Okej, jest.
Hmm? Dobra. Grań skończona. Teraz już lepiej. Tu się trochę obawiam śniegu, co się z nim stało w tym słońcu, ale może nie będzie źle. Śnieg się na szczęście nie pogorszył wiele. Wręcz wydaje się, że pokrywa trochę siadła w tym słońcu. Tu jeszcze jedno czujne miejsce. No i powoli się trudności będą zmniejszać. Tu trzeba powoli, czujnie bardzo. Ale w sumie cała ta wycieczka już od paru godzin jest bardzo czujna. Bardzo trudne miejsce.
Trudne, trudne.
Dobra.
Nie tak źle, nie?
Nie, spokojnie. Tu jeszcze powolutku. Zaraz będzie takie przewinięcie, no i zrobi się powoli łatwiej. Przed nami ostatni fragment zejścia na ławkę.
No i chyba koniec trudnego. Tak. Tu mamy początek zejścia z ławki, więc zaczynamy nowy etap. Stroma część ławki, ale powiem wam, że ten śnieg troszkę siadł i chyba jest tu lepiej niż rano, wbrew obawom. Tutaj to przewężenie, ale się zrobi bez problemu. No myślę, że najtrudniejsza część ławki powoli się kończy. Teraz będzie znowu trochę łatwiej. Głównym problemem będzie lepkość śniegu. On się do tych butów dość mocno przykleja. Myślę, że przy odpowiednim zachowaniu ostrożności można się tu już obrócić. A dalsza część zejścia ławką wygląda tak. Znowu troszkę czujniej, ale to przez ten lepki śnieg. Generalnie warunki są spoko. Powoli się nam będzie kończyć ławka. Tu w sumie jest to miejsce, więc jeszcze parę minut. Do góry darliśmy tędy, ale schodzić będziemy tu, bo jest bezpieczniej. Chyba bezpieczniej.
Trochę czujny będzie.
Nie jest to przyjemny teren, ale jakoś powoli się zejdzie. Trochę łatwiej, ale tam jeszcze kawałek. No i cóż, prawie że po trudnościach. A do góry wchodziliśmy tędy. Fajny wariant, ale niekoniecznie do schodzenia w dół. No dobra, tu już można naprawdę powiedzieć, że po trudnościach. Tu już jest naprawdę spoko. Można bez większego stresu schodzić. Mamy Hińczowy Staw. Udało się bezpiecznie skończyć zejście z tamtej oto przepięknej, aczkolwiek nieco przerażającej góry. Dla mnie zdecydowanie spełnienie jednego z największych górskich marzeń. Czuję się naprawdę zadowolony. Aha, na koniec jeszcze mogę dodać, że jeśli ktoś jest z tej grupy, która wierzy, iż W K T ma piętnaście szczytów, a nie czternaście, no to dzisiaj właśnie wpadł piętnasty zimą, więc ponownie mam komplet.
W zeszłym roku też miałem komplet, ale później się pojawiły właśnie te informacje, że Mięgusz jednak do W K T należy, bo ktoś mu tam zmierzył wysokość i trzeba go robić. No więc zrobione, aczkolwiek W K T nie było tu absolutnie żadną motywacją. Mnie już żadne takie kolekcjonowanie szczytów raczej nie interesuje. Chodzę po prostu tam, gdzie lubię, a że jak pewnie większość z Was wie, M S W to jest moja absolutnie ulubiona góra, więc koniecznie chciałem ją odwiedzić również zimą. Dziś się udało, było pięknie, a teraz kończymy. Cześć!